Moi drodzy, nienawidzę siebie, 4 odcinki. Zapis za dużo minut były, bo muszę mieć mniej niż 15 minut. Trudno. Trudno. Moi drodzy, trudno. Za długie odcinki robię, muszę mieć mniej niż 15 minut. No teraz nie wytrzymam, no bo muszę podać swój numer, a ja... Dobra, nieważne, co się dzieje. Ale to po prostu... Nie mogę. Nie mogę i... Ale odcinek prowadzi się. Oj, przestraszyłam czegoś. O, nie, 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 tak nie może być. Ale stres! Za każdym razem jak tak skaczę. Kurde, to szyba. Ta szyba, no nie wytrzymam. Lecę do góry, po prostu. Lecę do góry, ja nie wytrzymuję. Kurde, tak to ciągle ja muszę tak zrobić, <laughs> widzowie. Nie dam rady inaczej. No kurde. Ale ja wolno wpływam do góry. No kurde, nie rozmawiam po kaszubsku.
Musimy to wykopać. To też. Tego szkła tyle mam. Myślałam, że to szkło mi nie starczy. Szkła. Z tego szkła to tyle zostało, że ja po prostu nie wytrzymam. Za dużo szkła mam. Miecz przygotowana lita. Dobra. My się przespaliśmy. No i mamy swój budynek oszklony cały, już nawet jest. Widzicie, moi drodzy, takiego budynku na pewno nie mieliście. Szkła. Nie, no po prostu aż mi duma zbiera z tego budynku. Z tego też mega, mega. Ale widzieliście, ja z tamtej góry zrobiłam skills, kurczę, no. Nikomu tak nie wyszedł skills, tylko było perfekcyjnie. Pyk, oj. Nawet ja nawet o tak wiem, że mam skierowaną pochodnię, chcę robić i robię tak pyk. No, to jest przepiękne. Ja troszeczkę się znam na Minecraft. No ale zobaczcie. Ja tylko robię. Tylko robię. I udaje mi się skills. Tylko woda. No i już mam skillsa zrobionego. Więc tylko Więc tak, no mamy zrobione mniej więcej. Wszystko mniej więcej, więc co miałam zrobić? Co jeszcze miałam zrobić na tym odcinku? Teraz wam powiem. Moi drodzy. Niech będzie taki odcinek, no będzie taki krótki, no. No. Spodobał wam się na pewno. Nie wiem, czy wam się spodobał. No. No będzie taki odcinek. Subskrybujcie kanał. I do zobaczenia. Ja się z wami żegnam. Cześć. Moi drodzy, jak chcecie, żebym zrobiła serię z Pou, to piszcie w komentarzach, a ja i tak ją zrobię.